Znajdujemy się w Państwowym Liceum Plastycznym w Olsztynie, w przestrzeni artystycznej naszej kolejnej stypendystki Stomilu, Gabrieli Górajewskiej. Cześć, Gabrysiu.
Witam.
Gabi, powiedz, jak przebiega twoja historia artystyczna, bo widzimy tutaj pełno rzeźb, innych materiałów. Ta sztuka od zawsze gra w twojej duszy?
Tak, zdecydowanie. Od początku miałam taki zew, że tak powiem, do tworzenia w kierunku plastycznym. No ale to się tak naprawdę bardziej rozwinęło, jak poszłam do liceum plastycznego.
A jako dziecko już przejawiałaś jakieś takie zdolności na zasadzie, nie wiem, coś sobie modelowałaś z jakiejś plasteliny albo malowałaś, rysowałaś?
Zdecydowanie zawsze jak e, nie miałam co robić, jak było mi nudno, to rodzina mi mówiła rysuj, maluj, rzeźb. No i tak się to po prostu rozwinęło, że jakby cała się pochłonęłam w tym.
A jaka jest twoja ulubiona forma? Masz coś takiego? To jest rzeźba czy, czy coś innego?
Zdecydowanie rzeźba. Tutaj widzimy właśnie dwie głowy, które w ostatnim czasie zrobiłam. Cenię sobie też malarstwo i rysunek, oczywiście, że tak, ale jakby rzeźba to jest właśnie ta dziedzina, która daje mi takie, taką wolność do tworzenia. To jest przestrzeń, w której mogę po prostu kombinować. To jest coś nowego przede wszystkim i coś trudnego do uzyskania, myślę.
No właśnie, Gabi, a powiedz, bo patrzymy na te rzeźby i to wymaga bardzo dużo precyzyjności i cierpliwości, tak myślę. Ile czasu zajmuje stworzenie takiego jednego dzieła? Tak plus minus, bo ja wiem, że to jest zapewne różnie.
Na samym początku stworzenie takiej głowy wymagało ode mnie kilku miesięcy, bo to była obserwacja, to było nabieranie wprawy do tego, co się robiło, ale teraz z przestrzeni czasu, bo rzeźbi już tak około trzech lat, tak systematycznie, że tak powiem, zajmuje to dwa tygodnie, tak po pięć bloku, po pięciogodzinnych blokach, o tako. Czyli tak dziesięć godzin na głowę myślę, że jest um, okej, żeby wykonać właśnie taki portret.
A co jeszcze lubisz robić w czasie wolnym? Czy większość po prostu tej swojej, tych swoich wolnych momentów spędzasz jednak tutaj, w tej no, pracowni tak naprawdę?
Przez większość czasu jeszcze w wolnym czasie, o tako, e, ćwiczyłam taniec, tańczyłam dużo e, w Pryzmacie w olsztyńskim. E, teraz niestety musiałam z niego zrezygnować, bo musiałam się oddać właśnie pracy plastycznej, e, rzeźbić częściej, bo niedługo jadę na przeglądy w marcu, które mm, po prostu będą sprawdzeniem moich umiejętności, więc muszę się szkolić jeszcze bardziej, że tak powiem.
Czyli czasu dla znajomych masz niewiele, czy jednak gospodarujesz jakoś?
Zawsze znajdzie się czas dla znajomych, bo to jest taka jedna wartość w moim życiu, którą sobie bardzo cenię. Przyjaźń i przede wszystkim ludzie, którymi się otaczam, są inspiracją dla mnie do tworzenia, więc niespędzanie z nimi czasu byłoby no, nieadekwatne do tego, jaką osobą jestem, tak.
To też ciekawe, prawda, że zazwyczaj szkoła się kojarzy z takim miejscem, gdzie no jesteśmy przez ileś tam godzin, później wracamy do domu i z ulgą czasami, wiesz, y, że już nie musimy tutaj przebywać, a wydaje mi się, że z tego, co ty mówisz, to to jest jednak takie miejsce, które ty lubisz bardzo.
No wiadomo, że szkoła plastyczna dalej jest szkołą, więc mam te ogólne przedmioty i bywają one uciążliwe. W szczególności, że chce się po prostu cały, cały czas siedzieć w pracowni i cały czas tworzyć, ale no po prostu nie mogę w niektórych momentach, bo muszę zaliczyć te przedmioty ogólne. Ale jednak um, te przedmioty artystyczne tworzą taką motywację do tego, żeby tu przychodzić, żeby jednak trwać w tym i mieć właśnie tą systematyczność w sobie.
Powiedziałaś o tych przeglądach, w których będziesz brała udział, a z takich innych sukcesów, które masz już na swoim koncie, to co byś wymieniła?
Co bym wymieniła? No myślę, że taką, e, taką rozrzutność w tym, co robię, w sensie, że tutaj byłam w jakimś wywiadzie, tam byłam w jakimś wywiadzie.
Mhm.
Mam jakby dużo obcuję z ludźmi społecznie i tworzę przy tym rzeczy artystyczne i myślę, że to jest taki jeden z największych sukcesów, bo pomimo, że mam dopiero osiemnaście lat, to, to się wkręcam w tym i tworzę z ludźmi. Myślę, że to jest moim największym sukcesem. No.
A z dalszych planów co byś wskazała, bo jesteśmy teraz no, w twojej szkole, ale już nie ukrywajmy, że niedługo ten etap w twoim życiu się skończy. Chciałabyś zacząć studia na jakiejś, nie wiem, akademii, na przykład sztuk pięknych, albo w ogóle już działać na własną rękę, na zasadzie, wiesz, stworzyć jakąś wystawę powiedzmy, albo to łączyć może?
Myślę, że po liceum plastycznym chciałabym iść na studia, kontynuować ten kierunek, na którym aktualnie jestem, bo jestem na aranżacji wnętrz, więc chciałabym iść na architekturę wnętrz, na A S P w Gdańsku bądź w Warszawie, w zależności, gdzie mi będzie bardziej pasowało.
Mhm.
No a tak poza tym to mam jeszcze wiele innych planów. Chciałabym mieć własną pracownię i też tworzyć własne właśnie wystawy. Nie ukrywam, że prócz właśnie tych studiów to chciałabym się jednak rozwijać w tym kierunku artystycznym na własną rękę.
Gabi, to jeszcze powiedz, co sądzisz o w ogóle tym stypendium Stomilu, bo dos- zostałaś tutaj nominowana do niego, w zasadzie sama się, się nominowałaś, zostałaś laureatką. I jaki będzie cel tych, tych pieniędzy, które, które otrzymałaś, otrzymasz?
Ta okazja, którą w ogóle otrzymałam od Stomilu, jest super, bo dzięki tych, tym pieniądzom będę mogła utrzymać się na własną rękę. W sensie będę mogła poświęcać więcej czasu na mm, rzeczy artystyczne, bo ja po prostu jestem na tym etapie życia, gdzie już utrzymuję się sama, więc te pieniądze naprawdę mi pomogą w tym, żeby e, rozwijać się i nie będę musiała poświęcać czasu na, załóżmy teraz na pracę i szkołę, tylko na samą szkołę, na rozwijanie się po prostu.
Mhm.
Więc myślę, że dzięki tym pieniądzom będę mogła, nie wiem, opłacać rachunki, ale także zakupywać rzeczy potrzebne właśnie do tworzenia rzeźb, obrazów i rysunków.
Mhm. A skąd się dowiedziałaś w ogóle o tym konkursie?
Dowiedziałam się od mojego wychowawcy Bartosza Świąteckiego, e, który właśnie bardzo stara się mi pomóc w każdym takim, że tak powiem, aspekcie finansowym i tak dalej. No i on właśnie znalazł to ogłoszenie, które... No i zgłosiliśmy po prostu te, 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 te moje portfolio i te, te, te zgłoszenie dalej.
Mhm.
No, to dzięki niemu tak naprawdę wszystko uzyskałam.
Czyli też cię wspiera poza tym wszystkim, tak? Na zasadzie tutaj w szkole i w tych całych twoich, we wszystkich twoich pasjach artystycznych.
Tak, pełni rolę wychowawcy na sto procent, <laughs> że tak powiem.
Mhm.
I jest wspaniałym człowiekiem, że tak powiem, który właśnie mi pomaga w każdym aspekcie takim rozwojowym, że tak powiem.
No to Gabi, obyś jak najwięcej takich ludzi na swojej drodze spotykała. Życzymy ci powodzenia i rozwoju, żeby te twoje wszystkie plany się zrealizowały w przyszłości. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jest z nami również pan Bartosz Świątecki, wychowawca Gabi. Jak miałam możliwość przed chwilą porozmawiać właśnie z naszą laureatką Stomilu, to wypowiadała się o panu w samych superlatywach, że jest pan świetnym opiekunem, który nakierował ją na tą drogę artystyczną. Jak się pan z tym czuje, z taką <laughs> pozytywną opinią na swój temat?
<laughs> Bardzo mi miło. E, no. <laughs>
To jak to się stało, że pan odkrył jej potencjał? Bo tutaj widzimy, że ta rzeźba to już jest na takim poziomie zaawansowanym.
Rzeźba, rysunek i malarstwo. Gabrysia jest taka bardzo multimedialna w, w jakby we wszystkich e, tych przedmiotach artystycznych, które są e, takie mm, mocno, e, jakby bardzo ważne dla nas, u nas w liceum plastycznym, czyli te projektowanie graficzne, rysunek, malarstwo, e, rzeźba. To są te główne kierunki. Gabrysia W drugiej klasie już bardzo mocno jakby pokazywała, że swoją pracowitością, swoją taką zawziętością jakby jest w stanie osiągnąć no, wyżyny. Jest w tym momencie, nie wiem czy opowiadała czy nie, jest reprezentantką naszej szkoły w przeglądzie makroregionalnym, na który jedziemy za dwa tygodnie, który udało nam się jako szkoła kilka razy wygrać. A jako szkoła jakby jesteśmy w tej ścisłej czołówce w Polsce liceów plastycznych. To jest takie bardzo ważne wydarzenie, które kończy się w tym momencie, zostało zmienione na konkurs, ale do tej pory jakby te ostatnie lata uczniowie wygrywali indeksy takie otwarte na, na Akademię Sztuk Pięknych, czego bardzo jakby wszystkim naszym uczniom życzę. Praca z Gabrysią jest, jest niesamowicie um, ciekawa, ponieważ Gabrysia jest bardzo zaangażowana, co się, co się zawsze przekłada na tą jakość tej pracy, ale takie mam gdzieś przeświadczenie, że Gabrysia jakby sobie z nas znalazła tą szkołę trochę jako taki drugi dom. Ja ją często widzę w pracowniach na chwilę przed, na chwilę po tych zajęciach. O, jakby wydaje mi się, że takie osoby jak Gabrysia znalazły sobie taką drogę w tej szkole, taką, gdzie może sobie znaleźć jakby w takim cudzysłowie w marginesie, czyli pomiędzy lekcjami, pomiędzy tymi dużymi blokami jakby tą swoją przestrzeń, gdzie może jeszcze trochę więcej wycisnąć z tych rzeźb czy, czy z tych rysunków i malarstwa. I, i takie osoby na pewno osiągają bardzo duży sukces.
A traktuje to pan też w kategoriach może swojego sukcesu poniekąd na zasadzie, że odkrył pan ten talent, też tutaj udało się zdobyć stypendium Stomilu i jest pan za to no, jakby współ, <laughs> współodpowiedzialny.
Nie, ja tu mam najmniej do roboty. Mi się zawsze wydaje, że to jest taka kwestia jakby nie znalezienia, tylko nie przeszkadzania. Znaczy wspierania i, i lekko popychania w odpowiednią stronę.
Mhm.
No, gdyby Gabrysia nie była pracowita i gdyby nie była zawzięta i gdyby jej nie zależało, no to ja bym tutaj nie osiągnął żadnego sukcesu i jakby nie można w taki sposób też tego rozpatrywać. Wydaje mi się, że rola pedagoga jest, y, powinna polegać na wspieraniu i mobilizowaniu i jakby pokazywaniu różnych możliwości, a i jakby i bardzo mocno się jakby staram, żeby w taki sposób jakby współpracować z uczniami. Czasami to wychodzi, czasami nie, zależy to wszystko od zaangażowania i od, no wiadomo, jakby osoby młode mają różne pomysły, często jakby, które są poza szkołą. Ja sam jak byłem w ich wieku i byłem w liceum plastycznym, jakby dużo rzeczy się działo, które były no jakby gdzieś na obrzeżach. Jakby i malowałem i graffiti i, i, i robiłem swoje rzeczy, więc jakby to się czasami zazębiało z, z tymi naszymi zajęciami, czasami nie. Tutaj mamy taki przykład jakby osoby, która jest taka na sto procent albo na, na sto dziesięć procent wręcz, nie? Że jakby, że mm, prosimy Gabrysię na przykład o jakieś wykończenie jednej pracy, ona przynosi dwie. Więc jakby z, z, z takim fenomenem tutaj rozmawiamy, o, o takiej osobie. E, No. <laughs>
Gabi też wspomniała, że właśnie pan jej przesłał y, ten konkurs y, organizowany przez Stomil, a z kolei pan w jaki sposób się dowiedział, jakoś przez, przez szkołę, czy, czy w jakiś inny, w inny sposób?
Szczerze powiem, jakoś nie, nie pamiętam tego dokładnie. Znaczy my mocno jakby tutaj staramy się zbudować taką siatkę wsparcia dla uczniów i, um, i jakby przekazujemy sobie różnego rodzaju i konkursy, i takie działania, w których mogą brać uczniowie. I często to jest tak, że to nie jest takie z marszu, znaczy, że mm, to nie jest tak, że całą klasą na przykład wykonujemy jakieś ćwiczenie na konkurs, chociaż no podczas pandemii takie rzeczy się zdarzały, ale raczej jest tak, że staramy się wyciągać czy właśnie takie stypendia, czy, czy działania artystyczne, czy konkursy i um, kierować je do odpowiednich osób, e, tak żeby to miało jakąś inną jakość, nie?
Mhm.
Więc jakby tu chyba od pani Marzeny, pedagoga szkolnego, dostałem informację o tym stypendium. No a wiem, że jakby Gabrysia jest na tyle zdolna, ambitna i, i, i chyba potrzebująca takiego stypendium, więc jakby tu się jakby to w taki sposób potoczyło, ale no to jest zawsze taka indywidualna praca i, i gdzieś takie wyszukanie tych osób, które się gdzieś nadają, bo jakby z, z pracy na ilość chyba nigdy nic dobrego nie wychodzi, a jak się to tak w mniejszej grupie zrobi odpowiednich osób, no to to chyba jest takie fajniejsze, ważniejsze i, i lepsze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.